To są ludzie, których by nikt nie zatrudnił za duże pieniądze. Jak minister finansów mówi o Krzysztofie Rybińskim, że on zarabia dziesiątki milionów, no to dlaczego pan minister nie zarabia? Bo go nikt nie chciał zatrudnić, dlatego przyszedł do Polski i został ministrem, prawda? Bo jakby miał do wyboru zarabiać sto tysięcy, a nie dziesięć tysięcy, to na pewno by wybrał sto tysięcy, bo ja nie wierzę. Jak ja patrzyłem na twarz ministra, jak była debata w bardzo poważnej sprawie największej katastrofy, bo Polska jest jedynym krajem, który w dwóch identycznych katastrofach samolotów wojskowych najpierw stracił całe dowództwo lotnictwa, a potem całe dowództwo armii. I gdy odbywa się debata i premier się tłumaczy, a on rechocze, ten człowiek tam, on się z tego cały czas śmieje. I telewizje to pokazują. I jak ja widzę ministra rechoczącego w tak poważnej sprawie, ministra finansów, to jestem przerażony, jeśli chodzi o nasze finanse. Naprawdę. Bo to też o czymś świadczy.
A jak pan generał przyjął raport M A K u?
Znaczy, ja powiem tak. Ja się dowiedziałem, że pan Graś miał informację, że ten, ta konferencja będzie dzień wcześniej. I teraz nie wiem, czy nie chciał przerwać nart panu premierowi, czy co. Bo w normalnie funkcjonującym kraju, z normalnie funkcjonującymi służbami, to godzinę przed raportem M A K u powinien, powinna być konferencja pana <clears throat> ministra Millera, który by puścił ogółowi społeczeństwa, co się działo w tej wieży, tym baraczku. Ale my w tym momencie uznaliśmy, że jest wszystko w porządku, bo wcześniej pan premier mówił, że no, wierzy Rosjanom. Rosjanie <laughs> zrobią tak jak trzeba, no bo jakby wpuścił NATO, a my jesteśmy od dziesięciu lat w NATO przecież. I mnie się pytają niektórzy natowscy już emerytowani generałowie, czy wy jesteście w NATO od dziesięciu lat, czy wy jesteście w Układzie Warszawskim, bo przecież jak się rozbił samolot NATO, to próbujecie mówić, że to jest samolot cywilny. Zginęli generałowie NATO, przecież generał Gongor miał już obejmować najwyższą funkcję w NATO. Generał Buk prowadził operacje natowskie, to samo generał Kwiatkowski, to samo generał Potasiński, bo Grom prowadził te operacje. I giną najważniejsi generałowie. I w tym momencie wychodzi <laughs> minister obrony, najpierw udaje, że nie wiedział w ogóle, że oni lecą, że się prywatnie dowiedział. No to WikiLeaks polskie przesłało do Rzeczpospolitej z jego podpisem. No ale to nic, że kłamie społeczeństwu. Ale nie zwrócono się do NATO o pomoc. Tylko pan premier się przytulił, odesłał tłumaczy, o czymś pogadał i był spokojny. A potem się okazało, że Rosjanie pokazali, żeby odsunąć od tej swojej wieży czy baraczku uwagę, jak u nas się szkoli pilotów. No zresztą sami to potwierdzamy. Ostatnio dowódca lotnictwa przecież powiedział, że mamy dwóch do sto pięćdziesiąt cztery, jest wszystko w porządku.
I pytanie Wojciecha Cejrowskiego. Inteligencja za tym stoi czy głupota?
No ja nie czuję się intelektualistą, stąd nie będę oceniał czyjejś inteligencji. Dla mnie, ja tak po wojskowemu prosto powiem. Przeczytajcie Państwo artykuł wybitnego intelektualisty Czesława Bieleckiego, był w sobotniej Rzepie, <clears throat> na osuwisku. Tam jest wszystko pokazane. Tam jest wytłumaczone, kto odpowiada za katastrofę, jak te gry są prowadzone, żeby tylko odwrócić uwagę od tego, co się stało. A ta katastrofa jest cudem, cudem, który może uratować Polskę, bo pokazał, w jakiej my jesteśmy sytuacji. Potem jeszcze doszły powodzie, doszło P K P, ale to już są takie dodatkowe sprawy. I w tej chwili, jeżeli naprawdę wszyscy ludzie dobrej woli się nie wezmą za to, to my się znajdziemy na tym osuwisku, bo już na nim jesteśmy.
No i ja mam dwa pytania teraz, bo jak obserwowałem to wcześniej, właśnie te y, zdarzenia, które równolegle biegną, tak? Y, że tu powodzie, poprzez jakiś taki ogromny system zaniechań, że pozwalamy się ludziom osiedlać, administracja nic nie robi, nie ma terenów zalewowych. Jak to obserwowałem i katastrofę, i jeszcze coś, to na początku myślałem, że to jest właśnie takie ogólne zaniechania i głupota. A teraz zaczynam szukać planu w tym, bo za dużo rzeczy się dzieje y, takich dziwnych z głupoty, puszczanie lejców, nic nie robimy i co? No nawet głupek się zorientuje, że jak dalej nic nie będę robił, to mi się coś stanie. Więc już teraz szukam za tym planu.
To jeden, jeden taki przykład planu panu podam. Mieliśmy po raz pierwszy od długiego czasu, tak jak od ośmiu lat, pierwszym takim wspaniałym dowódcą był pułkownik Zawadka w Gromie i najlepsze dowództwo było od dwudziestu lat w Gromie i je usunięto. Tak w Centrum Antykryzysowym Rządu był doktor Przemysław Guła, lekarz, ratownik górski, wyszkolony w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii. Stworzył zespół dziesięciu wybitnych ludzi. Do niego przyszli tak jak do Zawadki, bo similis simili gaudet, no podobny podoba się podobnemu. I co się stało? Pan premier zwolnił pana Gułę. I Gazeta Wyborcza nawet wyjaśniła, co mnie zdziwiło, że on dostał w prezencie od młodych naukowców z Wojskowej Akademii Technicznej program informatyczny, antypandemiczny, za darmo. A ten program miał być sprzedany za sto milionów, czyli już nie pasował pan doktor Guła. I pan premier podpisał spokojnie jego zwolnienie, zanim odeszło dziesięciu najwybitniejszych specjalistów.
I nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. I nastąpiła powódź. W piątek się zaczęła powódź, a w sobotę komitet, którego nie było, bo odszedł pan doktor Guła i dziesięciu specjalistów, oznajmił, że wszystko jest w porządku w sobotę, mimo że w piątek już zaczęła się powódź. I rząd, no bo był na weekendzie pan premier, dopiero w poniedziałek wieczorem się zajął powodzią. I wszyscy Polacy widzieli, jak ci biedni strażacy układają te woreczki, prawda? Wystarczył śmigłowiec duży wojskowy z wielkim worem gruzu. Jedno zrzucenie i nie trzeba całą noc układać. I to jest proste jak konstrukcja cepa. Ale tego się nie robi. A jaka armia P R-owców chroni tego pana Klicha? Co za tym w ogóle się kryje, że on jest niezniszczalny? Czy on coś wie takiego o rządzie, czego oni się boją?
No.
Ja tego po prostu nie rozumiem. To jest jeden się powiesił więzień, prawda? I wybitny profesor został zdjęty ze stanowiska ministra sprawiedliwości. A tutaj pięć katastrof, sto trzydzieści osób zginęło, kupił samolot za osiemdziesiąt osiem milionów dolarów, który tam nie lata w Afganistanie. Jest wokół tego cisza. Czyli jaka idzie kasa na ten P R? A przecież wojsko się cieszy bardzo dobrą marką w społeczeństwie, tylko że to wojsko jest coraz słabsze.
No to w takim razie po tym wszystkim, cośmy powiedzieli, co robić?
Co robić? Ja myślę, że takim pierwszym ruchem, ja o tym słyszałem, ale nie chcę tego tutaj ogłaszać, bo nie jestem twórcą, powstaje taki zespół ekspertów niezależnych, Z E N. Bo muszą być ludzie, którzy, bo pojedynczo to robią od razu głupka. Ktoś tam wyjdzie, to pani Monika Olejnik powiedziała, że ja popieram PiS, mimo że kiedyś Jarosław Kaczyński zabraniał Radkowi Sikorskiemu się ze mną spotykać. Ale to jest najprostsze. Tutaj powiedzą pisior, tu powiedzą jakiś tam nie, niedouczony, tutaj się nie zna, tu pani Paradowska się uruchomi, tu jeszcze ten inny tam facet, no bo to jest ten tak zwany salon, wiadomo, są ludzie, którzy nawzajem sobie świadczą usługi, to wszystko im dobrze idzie, a tu jakieś takie indywidua wychodzą i zaczynają mówić prawdę.
Tak.
I ludzie w internecie zaczynają na to zwracać uwagę, więc też no, trzeba w jakiś sposób ich opluwać. Ja myślę, że ten zespół to będzie takim pierwszym krokiem do takiego z obywatelskiego ruchu, który będzie pokazywał, bo ten zespół nie będzie związany z żadną partią polityczną, nie będzie mógł o nic posądzany. To będą ludzie, którzy są po prostu absolutnie niezależni, którzy już osiągnęli bardzo dużo. I ja wiem, że Jutro chyba o tym zespole państwo usłyszą. I to będzie jakiś taki krok, bo, bo coś trzeba, obywatele muszą coś zacząć robić. No ja nie zachęcam do tego, co tam w Kairze i w innych.
No nie, ale Rzeczpospolita murszeje, tak się rozsypują takie różne rzeczy. Tu nie działa, tam nie działa, tu nagadali, nic nie zrobili i tak dalej. To sypie się wszystko. Ja to widzę, że się sypie.
Tak. I
Niepodległość się sypie tak zwyczajnie i po prostu. Tutaj rura przy Szczecinie, tu w Królewcu budują sobie Ruscy elektrownię, która ma nas zasilać albo zatruć. Przecież można otworzyć komin i już. I zrobić katastrofę, żebyśmy się my zajmowali czym innym. Na granicy zatrzymane ciężarówki, dróg się przez Polskę nie buduje. No widzę, że to się rozsypuje wszystko. Rozwalają się przy rzekach te wszystkie zapory wodne i nie, nie budujemy następnych albo nie przesiedlamy ludzi na, wyżej trochę, tylko żeby właśnie się zatapiało, żeby nie działało.
świętej pamięci pan marszałek Płażyński, ja pamiętam, miał <clears throat> znakomite pomysły. Zresztą kiedyś stworzył firmę, w której pan Tusk malował kominy, dzięki temu utrzymywał swoją rodzinę. I po, potem się pozbył pana Płażyńskiego. Pani Zyta Gilowska też miała pomysły, też się jej pozbyto. Pan Olechowski, współtwórca Platformy, też wiem, że miał pomysły, też się go pozbyto. Czyli właściwie no, został Graś, Paweł, który jest, pracuje też dodatkowo u Niemca jako ten stróż nocny, bo tam w tym pałacyku mieszka i przytakuje panu premierowi i widać, że są potrzebni tacy. I teraz, co, co ja widzę optymistycznego? Ja widzę, że to pokolenie młodych ludzi, które liczy ponad trzynaście milionów ludzi, którzy zaczęli już w wolnej Polsce swoją działalność, oni kiedyś odsunęli PiS. Oni nie głosowali w większości, moim zdaniem, na Platformę, tylko oni mieli dosyć takich ruchów PiSu, które były ruchami nieprzemyślanymi. I jest mądrość w tych ludziach. I ja widzę, że oni w tej chwili też zaczynają już się denerwować, już to coraz szerzej widać i dlatego moim zdaniem te wybory kolejne będą przełomem. Bo,
No tak, ale nie ma sposobu wprowadzenia niezależnych kandydatów. Chyba że do Senatu, bo coś czytałem, że jest wreszcie ordynacja, okręgi jednomandatowe. No ale Senat to jest trochę recenzent, tak? Taka izba namysłu.
ale moim zdaniem, panie redaktorze, jeżeli młodzi ludzie zrozumieją, że od nich bardzo dużo zależy, bo w tej chwili właściwie, no, ja się już tam nie martwię tak za bardzo W sprawach emerytalnych, bo już jestem emerytem i wiem, co to znaczy. Natomiast ci młodzi, jak ja się na tym nie znam, ale jeżeli to prawda, co mówi pan Balcerowicz, co mówi pan Krzysztof Rybiński, któremu ja bardzo ufam, no to ci młodzi się muszą martwić o przyszłość. Jeśli oni w tej chwili nie zaczną reagować na to nieudacznictwo, które nas prowadzi na manowce, to będzie bardzo źle. A ja w tych młodych wierzę, bo ja z tych młodych, wspaniałych ludzi zbudowałem GROM, który przez dwadzieścia lat funkcjonował i dlatego teraz krzyczę i zwróciłem się z apelem do pana marszałka Sejmu Grzegorza Schetyny, bo mi się bardzo podobało, jak powiedział prawdę, że rząd się spóźnił przy raporcie M A K u. No, wszyscy się zdziwili. Jak ktoś mówi prawdę, to jest to dziwne, prawda? Bo tak jakoś się przyjęło, że trzeba przytakiwać, mówić, że jest świetnie. Taki dowcip jest, jak tam zaczęli krytykować jacyś ludzie kolej, a ktoś mówi, co pan T V N dwadzieścia cztery nie ogląda, co pan tu krytykuje. Ale T V N też się już zmienia. Co prawda mają zakaz zapraszania mnie, nie będę ujawniał, kto to spowodował, bo już nie chcę tak wszystkiego od razu powiedzieć, ale, ale za to mnie zaprosił i Polsat, i zaprosiła mnie telewizja i mogłem ten apel do pana marszałka Schetyny ogłosić. No, pan redaktor wspierał GROM zawsze. Panie redaktorze, za to panu bardzo dziękuję i przepraszam, że tak się rozgadałem, ale to mnie wszystko bardzo boli, tych trzynastu. Symbolika Gromu to jest trzynasty, kiedy powstał i tych trzynastu najlepszych oficerów. Jak zobaczyłem ich na pożegnaniu, to aż mi się łzy w oczach zakręciły.
Bardzo panu generałowi dziękuję. Generał Sławomir Petelicki był gościem Radia Wnet i Radia Warszawa.
Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Ra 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 Radio Wnet. Radio Wnet. Radio.